Którzy ją mu dali.
Ładnie teraz.
Natomiast zespół Legii jest klasowym zespołem, liczącym się co roku w lidze.
No teraz niesamowita sytuacja, jest rzut karny. W pierwszej chwili pan Piotr Małrek kompletnie nie zareagował, ale zdecydowała tutaj czujność asystenta. To on zdecydowanym ruchem pokazał sędziemu głównemu, że faulowany był w polu karnym Carlo Costly. Chciałem, nie przerywając ci myśli, zwrócić uwagę też na świetne zachowanie Kurantego w środku. No od razu przyjęciem piłki zgubił swojego rywala. Zobaczmy, Carlo Costly. Interwencja Dicka, na pewno w piłkę Dick nie trafił. Popatrzmy.
Dał się nabrać sędzia.
Zobaczmy raz jeszcze. Carlo Costly. Trącił piłkę Carlo Costly.
Ewidentnie tak, ale jedna rzecz. Zawodnicy także potrafią oszukiwać sędziów. I tutaj on wykorzystał po prostu to, iż zawodnik zespołu Legii wjeżdżał ślizgiem w polu karnym, po prostu zostawił swoje nogi i wykorzystał ten element.
Wrócimy do tej sytuacji. A teraz Bartosz Hinc i Jan Mucha. Hinc 1-0, GKS Bot Bełchatów, 17 minuta. Legia przegrywa na stadionie przy ulicy Sportowej. Może najpierw o karnym. Wydaje mi się, że strzelił tego karnego Hinc bardzo dobrze.
Bardzo dobrze, zmylił bramkarza, pewne uderzenie w boczną siatkę. To są rzuty karne wykonywane, które są nie do złapania.
A za chwilę jeszcze chciałbym jednak, żebyśmy wrócili do tej sytuacji z pola karnego, bo
Ja powiem ci tylko jedną